Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku tematem numer jeden jest rozmowa telefoniczna między prezydentem Donaldem Trumpem a prezydentem Władimirem Putinem. Pytanie, co z tego wynika, co uzgodniono i czego możemy się jeszcze spodziewać, ponieważ poza tym oficjalnym komunikatem Białego Domu pojawiły się no, inne informacje podawane i przez media amerykańskie, i przez media rosyjskie. Z nich możemy wywnioskować, że grupy robocze, grupy kontaktowe amerykańskie i rosyjskie są już bardzo mocno zaawansowane, jeśli chodzi o negocjacje. Niemniej jednak nawet z tych oficjalnych informacji można już wywnioskować istotne kwestie dla bezpieczeństwa Europy Środkowo-Wschodniej i w ogóle dla międzynarodowej architektury bezpieczeństwa. O tym w pierwszym temacie. Temat numer dwa to są groźby. Groźby, które jeden z ukraińskich wiceministrów skierował pod adresem Polski, grożąc naszemu krajowi wojną handlową. Pytanie, na ile są to czcze pogróżki, jakieś przechwałki jednego z ukraińskich wiceministrów, a na ile jest to realna groźba i co to oznaczałoby dla naszej gospodarki. I temat trzeci, ostatni, ale nie najmniej istotny, to jest, to są relacje amerykańsko-irańskie i także to wszystko, co dzieje się wokół Jemenu. Chciałbym tutaj Państwu przedstawić zarówno te groźby prezydenta Stanów Zjednoczonych pod adresem Iranu, jak i oczywiście tę całą kampanię Stanów Zjednoczonych przeciwko Hutim w Jemenie. Co to wszystko może oznaczać dla bezpieczeństwa na Bliskim Wschodzie, no, czyli tak naprawdę dla bezpieczeństwa globalnego. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Ja Państwa serdecznie zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do naciśnięcia przycisku dzwonka, aby być na bieżąco. Dziękuję za każde wsparcie, zachęcam do wspierania kanału, zachęcam do komentowania, do lajkowania i do udostępniania linków w mediach społecznościowych. Przechodzimy do pierwszego tematu. osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump odbył rozmowę telefoniczną z prezydentem Rosji Władimirem Putinem. Była to już druga rozmowa telefoniczna między tymi przywódcami po objęciu urzędu czterdziestego siódmego prezydenta U S A przez Trumpa. Warto też podkreślić, że była to druga, była to rozmowa już po tych negocjacjach w Arabii Saudyjskiej. Jeszcze przed samą rozmową sam Donald Trump w mediach społecznościowych poinformował, że wiele elementów ostatecznego porozumienia zostało już uzgodnionych, czyli widać, że grupy robocze pracują. Oczywiście odparł także, że sporo pozostaje jeszcze do uzgodnienia, ale Także wspomniał o kwestii ustępstw, bo był pytany o ustępstwa wobec, wobec Władimira Putina, wskazywał na kwestię podziału ziem, wskazywał kwestię na elektrowni jądrowej i tak dalej, i tak dalej. Widać, że te rozmowy są bardzo zaawansowane. To wszystko, co w tym momencie już jest w przestrzeni publicznej, w domenie publicznej, chociażby publikowane przez New York Timesa, pokazuje, jak głębokie są to rozmowy. Biały Dom zresztą opublikował takie oświadczenie, co, o czym toczyły się rozmowy i w mojej ocenie najistotniejsze pod względem geostrategicznym jest jedno uzgodnienie. Jedno absolutnie kluczowe, które moim zdaniem bardzo wiele mówi o priorytetach prezydencji Donalda Trumpa. Ono mówi bardzo wiele o priorytetach geostrategicznych na osi Waszyngton-Moskwa. Krótko mówiąc, Donald Trump uzyskał od Władimira Putina zobowiązanie, że Rosja nie przekaże Iranowi takiej technologii jądrowej, która pozwoliłaby zniszczyć Izrael. Krótko mówiąc, Rosja nie przekaże żadnej technologii jądrowej, która pozwoliłaby na stworzenie broni przez Islamską Republikę Iranu zdolnej do zniszczenia Izraela. Koniec, kropka. I w zamian za to Trump jest skłonny pójść na daleko idące ustępstwa wobec Putina, wobec Federacji Rosyjskiej i zresztą na takie ustępstwa, wszystko na to wskazuje, idzie. Bo też trzeba jasno powiedzieć od samego początku, dla żadnego realisty nie ulegało wątpliwości, że, Wład- że Donald Trump nie będzie kierował się zasadą nienaruszalności granic Ukrainy, integralności terytorialnej, nie będzie optował za odzyskaniem Krymu i tak dalej, i tak dalej. Czyli ty, nie będzie optował za tymi wszystkimi iluzjami, które przyświecają politykom w Warszawie na czele z prezydentem Rzeczypospolitej, panem Andrzejem Dudą. Natomiast jeżeli chodzi o ten odczy- odczyt ze spotkania, o, ten, o tej informacji ze spotkania opublikowaną przez, przez Biały Dom, myślę, że tutaj warto, warto to zacytować, ten fragment istotny z punktu widzenia, z, z punktu widzenia geostrategicznego. To jest cytat. Obaj przywódcy podzielili pogląd, że Iran nigdy nie powinien znaleźć się w sytuacji, w której mógłby zniszczyć Izrael. Obaj przywódcy zgodzili się, że przyszłość z poprawionymi stosunkami dwustronnymi między Stanami Zjednoczonymi a Rosją ma ogromny potencjał. Obejmuje to ogromne umowy gospodarcze i stabilność geopolityczną, gdy osiągnięty zostanie pokój. Koniec cytatu. No myślę, że ten, ten fragment mówi bardzo wiele o, o, o kierunku, który został wytyczony. Poprawa relacji dyplomatycznych, normalizacja, pewna forma miękkiego resetu, umowy gospodarcze, a zatem zniesienie sankcji, przynajmniej ich części, przynajmniej ich części. Stabilność geopolityczna, bardzo ważne określenie, które tutaj pada. Co to oznacza stabilność geopolityczna? To oznacza podział stref wpływów. To oznacza nowy koncert mocarstw. No, przekładając język dyplomacji na język geopolityki, na język realizmu politycznego, tak trzeba to odczytywać. Bardzo prosty deal. Rosja nie przekaże żadnych istotnych technologii nuklearnych Iranowi. Co więcej, Moskwa jest skłonna no, w pewien sposób poświęcić, przynajmniej w jakimś sensie oczywiście, swoje relacje z Iranem na ołtarzu wykluwającego się nowego ładu międzynarodowego, kształtującej się nowej architektury bezpieczeństwa międzynarodowego. Miękki reset ze Stanami Zjednoczonymi, tak jak powiedziałem, ograniczenie sankcji albo zniesienie sporej części sankcji, nowy koncert mocarstw, nowe, nowe uzgodnienia. Natomiast w takich kwestiach, już powiedziałbym czysto, czysto terytorialnych, czysto powiedziałbym takich operacyjnych, jeżeli chodzi o samą Ukrainę, to warto zauważyć, że już New York Times jeszcze przed, jeszcze przed tą rozmową telefoniczną mówił wprost, że że jest właściwie przesądzone, jak pisał New York Times, oddanie Moskwie przez Stany Zjednoczone, oczywiście w sensie formalnym, oddanie anektowanego Krymu, czyli przyznanie, że jest to integralna część Federacji Rosyjskiej na arenie międzynarodowej, po prostu uznanie przez Stany Zjednoczone aneksji Krymu przez Federację Rosyjską, że było to, że jest to po prostu legalne, że jest to terytorium rosyjskie. Za bardzo prawdopodobne, to jest cytat oczywiście, za bardzo prawdopodobne New York Times uznał, że Donald Trump jest skłonny uznać wszystkie pozostałe zdobycze terytorialne Rosji. Czyli kwestia, no czyli około jednej piątej Ukrainy, bo mówimy tutaj o uznaniu tych terytoriów, gdzie odbyły się referenda zorganizowane przez, przez Rosję, czyli obwody Ukrainy ługański, doniecki, chersoński i zaporowski. Tutaj źródła amerykańskie wskazują na to, że toczą się rozmowy między delegacjami amerykańską i delegacją rosyjską o przyszłości Odessy, no kluczowego strategicznego portu, o którym wielokrotnie w podcaście geopolitycznym mówiłem, jakie ma znaczenie, że Władimir Putin idzie drogą carycy Katarzyny drugiej, idzie w stronę Odessy, idzie w stronę historycznej krainy Jedysan, że ewentualne odcięcie Ukrainy od Morza Czarnego byłoby wielkim sukcesem Rosji, takim operacyjno-strategicznym i to będzie wielka rozgrywka. To jest tak naprawdę dzisiaj toczy się wielka gra o Odessę, w której nie tylko oczywiście biorą udział Ukraińcy, Rosjanie, Amerykanie, ale także jednym z najważniejszych graczy są Brytyjczycy, brytyjski wywiad M I sześć. Konkretnie mówiłem o tym w jednym z poprzednich, jeśli nie w poprzednim odcinku podcastu geopolitycznego. Natomiast Tutaj też warto zauważyć, że toczy się rozmowa na temat przyszłości kontroli nad ukraińskimi elektrowniami atomowymi. I to jest coś, co jest bardzo ważnym elementem, ponieważ zdaniem tych, znaczy zdaniem tych, info, tych informatorów, na które powołują się amerykańskie media również, Rosjanie chcą stworzyć jakąś formę takiego nadzoru międzynarodowego nad ukraińskimi elektrowniami jądrowymi, aby zapobiec proliferacji materiałów rozszczepialnych. I to jest też bardzo istotny element tych, tych negocjacji, podobnie jak mocne stawianie przez Rosję takiego warunku, że nie będzie w ogóle mowy o zakończeniu walk, nie będzie w ogóle mowy o żadnym zawieszeniu broni, jeżeli Zachód, kolektywny Zachód będzie chciał członkostwa Ukrainy w NATO i w Unii Europejskiej. A zatem no, trudno mówić o jakimkolwiek, jakiejkolwiek perspektywie członkostwa Ukrainy w NATO. Moim zdaniem to są w ogóle mrzonki. Perspektywa jest nierealna żadnego członkostwa w NATO. Ale Rosja idzie dalej. Rosja chce demilitaryzacji Ukrainy. Rosja chce, jak sama mówi, denazyfikacji. Co to oznacza, mówiąc, przekładając to z języka takiej oficjalnej narracji państwowej na język czystej, realnej polityki? No po prostu chce zmiany władz w Kijowie, chce przeprowadzenia wyborów prezydenckich i parlamentarnych. No i oczywiście wycofania jakichkolwiek międzynarodowych, może inaczej, zakazu stacjonowania jakichkolwiek międzynarodowych sił, czy to rozjemczych, czy pokojowych, jakichkolwiek kontyngentów wojskowych obcych na terytorium Ukrainy. To są warunki Moskwy. To są warunki Moskwy, a z tym, że oczywiście tutaj jest wstępna mowa o nieatakowaniu infrastruktury krytycznej, tej kluczowej infrastruktury krytycznej, czyli taka ograniczona forma zawieszenia broni, no bo przecież nie, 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 nie w całości. Niemniej jednak Kreml bardzo mocno stawia warunek zaprzestania zagranicznej pomocy wojskowej i dostarczania informacji wywiadowczych dla władz, dla władz w Kijowie. To jest taki kluczowy warunek zapobieżenia eskalacji konfliktu na Ukrainie. Tak w każdym razie mówią, o tym mówią media, media rosyjskie, o tym mówią także decydenci rosyjscy wprost, że to jest podstawowy, podstawowy warunek. No, gestem dobrej woli ma być kwestia wy-, wymiany więźniów sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt pięć do stu siedemdziesięciu pięciu. Mówi się o zorganizowaniu meczu hokejowego U S A Rosja. To są oczywiście istotne elementy, takie powiedziałbym wizerunkowe, P R-owe. Natomiast z punktu widzenia czysto geostrategicznego, no trzeba jeszcze poczekać. Moim zdaniem ta deklaracja Rosji o embargo, embargu na wszelkiego rodzaju technologie nuklearne do Iranu jest kluczowa, natomiast cała reszta jest kwestią już negocjacji. Pytanie, czy europejscy sojusznicy Stanów Zjednoczonych zgodzą się na to, aby nie, aby zatrzymać pomoc wojskową, aby zatrzymać dostarczanie informacji wywiadowczych, a czy zgodzą się w ogóle na tego typu wariant uznania tych, tych ziem zajętych przez Rosję za integralną część Federacji Rosyjskiej. Na dziś widzimy, że jest to mało prawdopodobne, że takie stolice jak Londyn, Paryż czy Berlin będą dążyły do wspierania Ukrainy. Oczywiście będą dążyły do wspierania przede wszystkim cudzymi rękami i cudzymi pieniędzmi. Te wszystkie oświadczenia Urszuli von der Leyen o ośmiuset miliardach euro, o stupięćdziesięciomiliardowej pożyczce, kredycie, no to jest oczywiście wszystko granie na cudzy koszt. To ewidentnie także wywieranie nacisku, jeżeli chodzi o politykę Londynu, na takie kraje jak Polska, aby się zaangażowały. Natomiast bez zgody Rosji, jeżeli takie wojska się pojawią na terytorium Ukrainy, będą one nie tylko przedmiotem różnego rodzaju prowokacji, ale, ale także oczywiście możliwym obiektem po prostu bezpośredniego ataku. Bez parasola amerykańskiego, bez amerykańskich gwarancji, bez, że tak powiem, objęcia takiego kontyngentu, który by na przykład Londyn wysłał artykułem piątym Traktatu Waszyngtońskiego, no to to jest misja straceńcza i trudno się spodziewać, aby Londyn własnymi rękami chciał taką misję kontynuować i to jest największe zagrożenie dla państwa polskiego, czyli próba wepchnięcia Polski, Polski no, po raz kolejny w historii do roli zderzaka strategicznego, do zyskania czasu przez Zachód cudzymi rękami, po prostu wpychając Polskę do wojny. I rzeczywiście to jest bardzo duże zagrożenie, tym bardziej, że czasu Ukraina ma coraz mniej. Ukraina może się decydować na różnego rodzaju straceńcze ataki na terytorium Rosji, na różnego rodzaju działania o charakterze, powiedziałbym, wręcz terrorystycznym, natomiast na polu, na polu bitwy, na linii frontu, no te Ukraina ma bardzo małe szanse i widać, jak bardzo mocno traci siły. Ten, ten okres czerwca, sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku będzie absolutnie przełomowy, jeżeli chodzi o zdolności uzupełnień, zdolności mobilizacji państwa ukraińskiego. Państwo ukraińskie stanie na krawędzi tak naprawdę swojego, swojego istnienia, zdaniem bardzo wielu komentatorów i także samych deputowanych do Rady Najwyższej Ukrainy, którzy mówią właśnie o tym lecie dwa tysiące dwudziestego piątego roku jako takim przełomowym okresie, gdzie Ukraina po prostu jako państwo będzie już mało wydolna, mało wydolna i bez twardych gwarancji bezpieczeństwa, bez stałej tej kroplówki finansowej, dostaw sprzętu, wsparcia militarnego po prostu sobie dalej nie poradzi. Będzie zdana na różnego rodzaju działania asymetryczne, tak jak już o których już wspomniałem, co jest oczywiście ogromnym zagrożeniem dla stabilności, dla stabilności regionu. W dobrze pojętym naszym interesie jest niebranie udziału w tej wojnie, trzymanie się od niej jak najdalej i oczywiście mediowanie za tym, aby jak najszybciej tę wojnę zakończyć w myśl zasady to nie nasza wojna, nie idziemy na żadną wojnę.
Wiceminister gospodarki Ukrainy Taras Kaczka domaga się przedłużenia bezcłowego dostępu dla ukraińskich towarów na rynek, na rynek Unii Europejskiej. Jeżeli te ukraińskie żądania nie zostaną spełnione, wówczas grozi odwetem. Odwetem takim państwom jak Polska. Ma to oznaczać ni mniej, ni więcej niż swego rodzaju wojnę handlową. Widać tutaj ogromną frustrację z powodu rozmów na temat przedłużenia tego bezcłowego dostępu towarów ukraińskich na, na rynki państw członkowskich Unii Europejskiej. Ten dostęp, przypomnę tylko, że wygasa w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i tutaj musimy sobie zdawać sprawę, że takie kraje jak Polska, Słowacja czy Węgry są niezwykle sceptyczne wobec przedłużenia tego, bo jest to w naturalny sposób uderzenie w interesy polskich, słowackich, węgierskich rolników, w nasze gospodarki. To chodziło po prostu o ochronę własnej gospodarki, własnych miejsc pracy, własnego przemysłu rolno-spożywczego i tak dalej. Tu sobie musimy zdawać sprawę, że to, co możemy przeczytać w mediach europejskich, jest oczywiście pewną, pewnym wierzchołkiem góry lodowej, ale już sam fakt pokazuje, że Ukraina chce dyktować warunki. Taras Kaczka mówi wprost o tak zwanym podejmowaniu kroków w celu wyrównania bilansu handlowego. No, co to oznacza? No, to oznacza, krótko mówiąc, swego rodzaju taką wojnę, wojnę handlową. I no, może to oczywiście zastanawiać, jak to się dzieje, że Ukraina, która zdaniem zachodniej propagandy, czy części tej zachodniej propagandy, no bo nie, nie wszystkie kraje się poddały tej ukraińskiej propagandzie, która, która narzuca ten, ten styl mówienia o wojnie pełnoskalowej, którą Ukraina toczy i konieczności pomagania Ukrainie, bo jak nie, no to wówczas, prawda, tutaj Rosja napadnie na kolejne kraje Unii Europejskiej, kraje NATO i tak dalej, i tak dalej, że jak kraje Unii Europejskiej nie będą pomagać Ukrainie, to żołnierze rosyjscy będą na granicy z Polską. No te kłamstwa wszyscy znamy, te wszystkie, te wszystkie propagandowe sztuczki znamy, wiemy doskonale, że to jest wszystko mit, że to jest wszystko fikcja, iluzja. Wojska rosyjskie od chwili powstania Federacji Rosyjskiej, czyli od końca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku są na granicy z Polską, są na granicy polsko-białoruskiej także. Broń taktyczna, broń jądrowa rosyjska jest dyslokowana i w obwodzie kaliningradzkim, i na terytorium Republiki Białoruś. To jest ponad sześćset kilometrów granicy między Polską a państwem związkowym Rosji i Białorusi. Wiemy dobrze, że bezpośrednie działania wojenne toczą się na niewielkim obszarze Ukrainy, że żadnej wojny pełnoskalowej nie ma, że nie są atakowane centra kierowania państwem ukraińskim, że nie są atakowane linie zaopatrzenia Ukrainy w zachodni sprzęt. Setki tysięcy ton ciężkiego sprzętu wojskowego jest transportowanych bez zakłóceń na Ukrainę, następnie są roz-, redystrybuowane, rozpakowywane, prawda, w centrach redys-, tej, tej redystrybucji w hubach logistycznych i trafiają, i trafiają na front. Więc nie ma żadnej wojny pełnoskalowej, ale ta narracja oczywiście dotychczas pomagała wyciągać miliardy euro, miliardy dolarów z, od hojnych sponsorów ze Stanów Zjednoczonych i z Unii Europejskiej. To się kończy powoli, stąd takie nerwowe ruchy wykonywane przez władze w Kijowie. Pytanie, jak to się dzieje, że państwo, które prowadzi wojnę, w taki sposób agresywny egzekwuje swoje interesy. No to pokazuje też, jak bardzo upadła kultura strategiczna w państwie polskim, jak, jak bardzo nie szanują pieniędzy podatników władze w Warszawie, rozdając na lewo i prawo te pieniądze Ukrainie, otwierając drzwi na przestrzał dla milionów obywateli Ukrainy, kompletnie nie prowadząc żadnej ochrony kontrwywiadowczej, no bo w jaki sposób kontrwywiad miałby mm, sprawdzić dokładnie ponad cztery miliony obywateli Ukrainy, tak, którzy zdaniem samych aktywistów ukraińskich mają znajdować się na terytorium Polski. Tutaj powołuję się na słowa pani Panczenko, która zagroziła aktami sabotażu i dywersji, gdyby te interesy diaspory ukraińskiej nie były egzekwowane. No to jest problem potężny, to jest potężny problem. Ja bym powiedział, że to jest zbrodnia, która została dokonana w postaci zmiany struktury etnicznej państwa polskiego i wpuszczenia absolutnie niekontrolowanych mas ludności na terytorium państwa polskiego. I teraz oczywiście można mówić, że dochodzi do podpaleń, do tego typu działań, natomiast okazuje się, że ilekroć media, a także politycy, decydenci mówią o tych wszystkich podpaleniach, okazuje się, że znowu zatrzymano jakichś obywateli Ukrainy, Ukrainy, tak? Jak w ostatnim zresztą oświadczeniu na temat podpaleń przy Marywilskiej, tak? Czy tych podpaleń w Wilnie. Okazało się, że tam zatrzymano obywateli Ukrainy, którzy mieli pracować na rzecz Rosji, no ale to byli obywatele Ukrainy. Ktoś tych obywateli Ukrainy wpuścił, ktoś ich nie skontrolował, ktoś nie doprowadził do, do, do takiej dokładnej kontroli, także kontrwywiadowczej. To jest pytanie, ilu takich skłonnych do podjęcia działań dywersyjno-sabotażowych ludzi zostało wpuszczonych. No to aż no, no nie trzeba być jakimś specjalnie wielkim strategiem, aby uzmysłowić sobie skalę problemów w postaci czteromilionowej diaspory, tak? Więc tutaj patrząc na to, że wiceminister gospodarki Ukrainy zaczyna grozić wojną handlową, mówi o globalnych turbulencjach handlowych, mówi o tym, że musi poprawić handel Ukrainy, to też pokazuje, jak bardzo twardo Ukraina gra i jak będzie jeszcze twardo grać, bo po zakończonej wojnie, po radykalizacji społeczeństwa i establishmentu politycznego Ukrainy, niewątpliwie elity tamtego państwa, elity oligarchiczne będą stosowały jeszcze ostrzejszą retorykę. A musimy sobie zdawać sprawę, że Ukraina posiada świetnie wyszkoloną i no, zaprawioną w boju armię. Do tego grozi już też nowa fala emigracji, także tych zdemobilizowanych mężczyzn ukraińskich. No to jest kolejna fala problemów, które zbliżają się do państwa polskiego i nie widać kompletnie żadnego remedium, nie widać żadnej strategii radzenia sobie z tym problemem. Bez, jaki, bez realnego parasola amerykańskiego, a przy tej administracji, przy tej zmianie geostrategicznej, jaka zachodzi w Stanach Zjednoczonych, trudno się spodziewać twardych gwarancji bezpieczeństwa. No, sytuacja państwa polskiego znajduje się naprawdę w bardzo trudnej, no, jest to bardzo trudna sytuacja. Bez natychmiastowej normalizacji relacji z Rosją i Białorusią Polsce będzie bardzo trudno wytrzymać to ciśnienie geostrategiczne, które, które jest tworzone właśnie w naszej części Europy. szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku sekretarz obrony Stanów Zjednoczonych Pete Hegseth oświadczył, że amerykańskie siły zbrojne będą cały czas kontynuować działania przeciwko jemeńskim Hutim wspieranym przez Islamską Republikę Iranu. Chodzi o zaprzestanie przez nich agresji wobec statków Stanów Zjednoczonych i statków Izraela w regionie. To wszystko padło dzień po wydaniu rozkazu przez prezydenta Donalda Trumpa przeprowadzenia serii nalotów na pozycję Huti w Jemenie. Natomiast tutaj trzeba sobie zdawać sprawę, że jest to element takiej szerszej strategii amerykańsko-izraelskiej, nazwijmy ją umownie strategii salami, czyli strategii wycinania poszczególnych sojuszników Iranu, tych wszystkich organizacji szyickich, takich jak Hezbollah, Hamas, pozycji sprzyjających Iranowi w Syrii, ale także właśnie Hutich w Jemenie. I to jest jeden z tych elementów tej strategii, strategii salami. Sam Donald Trump zresztą bardzo tak dobitnie siedemnastego marca bieżącego roku powiedział, że każdy strzał oddany przez Huti będzie od tej chwili postrzegany jako, uwaga, strzał oddany, to jest cytat, z, z broni i przywództwa Iranu, a Iran zostanie pociągnięty do odpowiedzialności i poniesie konsekwencje. Koniec cytatu. No to jest jedna z wielu takich wypowiedzi antyirańskich Donalda Trumpa, zresztą nie pierwszy raz mówiona w tej kadencji, a już w, poprze- w poprzedniej kadencji Trumpa, czyli jako czterdziestego piątego prezydenta Stanów Zjednoczonych, tych wypowiedzi antyirańskich było znacznie więcej. Wiemy, jakim priorytetem dla prezydenta Trumpa jest ochrona interesów Izraela, co do tego nie ma żadnej wątpliwości. Mówiłem od samego początku, jeszcze w trakcie kampanii wyborczej, już też przed zaprzysiężeniem i po zaprzysiężeniu, że to będzie absolutny priorytet dla Donalda Trumpa odsunięcie zagrożenia od Izraela. To jest oczywiście cytat. Cytat z niego, stąd ten element ataku na Jemen i odpowiedź samych Huti, którzy zaatakowali lotniskowiec amerykański, którzy atakują izraelskie statki amerykańskie. Oczywiście te, ta eskalacja będzie niestety narastać, bo jest to element znacznie szerszej układanki, o której mówiłem. To jest także element przygotowywania się do wielkiej wojny z Iranem. Ona jest poprzedzana rozbijaniem tych poszczególnych grup. Zresztą widzieliśmy, jak, jak sprawnie wywiad izraelski przeprowadził operację sparaliżowania kierownictwa Hezbollahu za pomocą tych wybuchających pagerów, no ale to także, to także inwazja na, na Liban, to także działania w Syrii, to jest także bombardowanie Jemenu i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest element poprzedzający ewentualne uderzenie na Iran, tym bardziej, że widzimy od czasu zaprzysiężenia Donalda Trumpa, czyli po dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dostarczanie przez Stany Zjednoczone ciężkich bomb lotniczych, które służą do niszczenia podziemnych konstrukcji. Wiemy, że Iran no, posiada wiele takich podziemnych konstrukcji, w których przechowywane są rakiety, całe instalacje wojskowe i tak dalej, ale także te, tego typu bomby mogą posłużyć do niszczenia instalacji nuklearnych. Wiemy, że Iran rozwija, rozwija swój program związany z energetyką jądrową, no ale oczywiście jest oskarżany o wzbogacanie uranu, o przygotowywanie się do także wejścia w posiadanie broni, broni jądrowej. Stąd tak istotne jest to, aby, aby Stany Zjednoczone uzyskały od Rosji te gwarancje, że nie, nie przekaże tej technologii jądrowej. Natomiast no, faktem jest, że ta sytuacja już spowodowała bardzo spore ograniczenie ruchu żeglugi przez Morze Czerwone, przez Kanał Sueski. Bardzo wiele statków już opływa Afrykę, co oczywiście musiało podrożyć ceny ubezpieczeń transportu morskiego, no i w efekcie także w ogóle ten trans- koszty transportu morskiego to odbija się także na gospodarce, na gospodarce światowej. W mojej ocenie jeszcze w tej, pre-, tej najbliższej, że tak powiem, przyszłości, tej dającej się przewidzieć, czyli tych najbliższych czterech latach, Donald Trump będzie dążył do tego, aby zapewnić pełne bezpieczeństwo Izraelowi. Co to oznacza? No to oznacza jakąś formę albo wyrzeczenia się przez Iran całkowitego swoich ambicji nuklearnych. Musiałoby być to oczywiście przeprowadzone pod auspicjami na przykład Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej, wejścia inspektorów, czy też stałego funkcjonowania inspektorów na terytorium Iranu, no albo ten wariant, ten wariant siłowy. To oczywiście są też warianty pośrednie, ale moim zdaniem jest to absolutny priorytet dla Donalda Trumpa. Takie uderzenie ewentualne na Iran byłoby też pośrednim uderzeniem na gospodarkę chińską, która jest uzależniona od importu węglowodorów. Większość z nich zresztą jest importowanych z regionu Zatoki Perskiej, zatem na przykład blokada cieśniny Ormuz byłaby no dużym uderzeniem w gospodarkę, w gospodarkę chińską, stąd, stąd Chińczycy starają się tutaj występować jako, jako mediator. Faktem jest, że dziś Donald Trump również poszukuje miejsca dla możliwości osiedlenia, osiedlenia Palestyńczyków poza strefą Gazy. Są prowadzone różne rozmowy w tym, w tym zakresie. To widać, jak bardzo mocno stara się ręcznie sterować różnego rodzaju procesami, w tym, w tym procesami demograficznymi na Bliskim Wschodzie, i to ewidentnie pokazuje, jakie są tutaj, jakie są tutaj priorytety. W mojej ocenie wszystko i tak dąży do koncertu mocarstw, do tego, aby przy stole rozmów jak na jakiejś międzynarodowej konferencji pokojowej doprowadzić do nowego podziału stref wpływów, do ustalenia nowego porządku międzynarodowego. Dziękuję Państwu za uwagę.